Cześć wszystkim, witam się z Wami dziś z Asią.
Cześć.
I przychodzimy do Was z kolejną częścią zmierzenia ubrań na małym kontra dużym biuście. I tym razem dostałam od jednej z Was prośbę na Instagramie, czy możemy przymierzyć gorsety, a właściwie takie topy gorsetowe.
Tak, mi się bardzo spodobał ten pomysł, ponieważ to jest mega w trendach teraz, więc jestem ciekawa, ponieważ na mój biust bardzo mało co dobrze wygląda, więc jak znajdę tutaj coś super, to na pewno zostanie to u mnie w szafie.
Na mój tak samo i też liczę na to, że znajdę dzisiaj coś dla siebie, bo jednak gorsety mają często ten biust tak usztywniony, nie jest taki elastyczny, wyrobiony.
Taki wyrobiony też na konkretną miseczkę, więc...
Tak, a ja mam bardzo małą miseczkę, ja mam miseczkę B bodajże, A, B, pomiędzy, sama nie wiem, bo wszędzie mi mówią inny rozmiar, dzisiaj usłyszałam B. Mam zamówienia z czterech różnych miejsc, jest to Asos, Zara, Stradivarius oraz Bershka. I myślę, że zaczniemy od takich ostro różowych gorsetów z grubej rury.
Z grubej rury.
Tak, ten jest dla Ciebie, to jest emeczka, ja mam rozmiar XXS, rozmiar 32.
Jak ja to zobaczyłam, to myślałam, że to jest dla Barbie jakieś zamówione. To jest takie maciupcie. W sensie ja wiem, że gorset musi tak wszystko tutaj złapać, ale to jest takie malutkie, tak się wydaje oczywiście.
Tak, ale chyba jest trochę jest elastyczny, nawet bardzo.
Jest elastyczne.
Plus ma zapięcia jak biustonosz, tak na trzy różne rozmiary, więc można to sobie dopasować do talii.
Tak.
To jest akurat z Asosa, także myślę, że możemy lecieć się przebrać. <laughs> Ogólnie.
Mówiłam, że będzie grubo.
Ale to jest tak dziwne, bo u mnie, <laughs> ja się aż wstydzę odsłonić, u mnie to wygląda tak i u mnie to jest za małe.
Tak.
Jakby w sensie mam tak ściśnięty <laughs> biust i mam wrażenie, że to mi jeszcze go pomniejsza i tak dziwnie to wygląda.
No u mnie też nie jest najlepiej, bo zobaczcie, tutaj się kończy miseczka, a mój biust się kończy tutaj, więc to wygląda paskudnie, po prostu jakby tutaj w ogóle jest za duże dla mnie w talii, powinna mieć w talii 36, ale reszta to...
U mnie w talii jest akurat dobry, idealnie się układa, ale właśnie na biuście jest za małe i mi się tak wylewa jeszcze tu po boku. O Jezus.
No nie jest to dobra propozycja dla nas, jakby do naszych sylwetek totalnie to nie pasuje.
Nie, nie, nie.
A miał potencjał, ogólnie mi się podobał, pomimo że ma taki intensywny kolor, ale no niestety tak się w nim źle czuję, że 2 to jest najwyższa ocena, jaka mogę mu dać.
Mhm. Ja też maksymalnie dwuja. Ja nawet się włosami zasłaniam, bo mi aż tak niekomfortowo. Tak dawno się nie czułam tak źle w żadnym ubraniu. Już chyba mniej niezręcznie czułam się w waszej <laughs> stylizacji walentynkowej.
Sexy looku.
Sexy looku.
Koniecznie musicie zobaczyć ten filmik, bo on był tak śmieszny, że ja nie mogłam wytrzymać.
Polecam.
No dobra, lecimy dalej.
Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Też mam taką nadzieję i teraz lecimy do Bershki. Proszę bardzo. Tutaj mam rozmiar XS, Asia ma emeczkę.
Mhm.
Jest to taki gorsecik, on chyba jest półtransparentny? Nie.
Nie, ale A, na plecach.
Na plecach jest delikatnie.
Ale w ogóle teraz modne jest takie zakończenie jakby dłuższe, że tak nachodzi na spodnie.
Mhm.
To jest mega modne, ale kurczę, czy ja znowu tutaj wejdę? Zobaczymy, ale ten już mi się o wiele bardziej podoba jakby estetycznie.
Tak, tak, jest ładniejszy i ma też <laughs> więcej trochę tego miejsca na biust, więc spoko, bo tutaj to jest takie malutkie, takie niewielkie.
Na styk.
<laughs> Ledwo, ledwo. No dobra, także lecimy się przebrać.
Jest dużo lepiej moim zdaniem, bo lepsza jest konstrukcja, czuję, tego gorsetu.
<laughs> Zdecydowanie.
No i tutaj już nie widać aż tak bardzo, nie odcina się, to w sensie ja to czuję i wiem, że jest to gdzieś tam widoczne, ale już nie tak mocno jak w tamtym miejscu tak dorsowym.
No tak, jest trochę ukryte, aczkolwiek ta miseczka u Ciebie jest trochę tak wysoko, widać, że jest wyżej nad biustem.
Mhm. Tak, ale już mi się to bardziej podoba i bardzo, bardzo ładny jest i kolor, i no mega mi się to podoba.
No jest ciekawe, ale w ogóle na przykład mój jest źle uszyty i skręca na lewo, <laughs> więc słabe wykonanie. No ale plus za to, że tutaj jakby spoko leży, chociaż też nie czuję tego, nie, bo są topy i gorsety, które fajnie leżą na małym biuście.
Mhm. Nie czujesz tak na przykład ten, co znalazłam Basi w poprzednim tym filmie z takimi cyrkoniami, to on super się układa.
A no... O Jezus, to był film z kolei sylwestrowy. A tutaj na przykład też ten mój biust gdzieś zanika i jeszcze bardziej jest spłaszczony.
Nie ma efektu wow, w sensie jest takie płaskie, ale no na plus jakby wygląd jego cały dla mnie.
Tak, tak, kolor, konstrukcja, no akurat trzeba zwracać uwagę na to, bo może być, jak widać, coś źle uszyte, ale zamysł sam bardzo fajny, od tyłu też fajnie wygląda, taki typowy topik.
Mhm.
No i to wiązanie też jest spoko, bo można zawiązać sobie to na szyi, tak jak zawiązałyśmy, ale Asia na początku miała to zawiązane tutaj i miała taką kokardkę i to też fajnie wygląda.
Tak. Tutaj można zawiązać. Można sobie wymyślać te wiązania, więc ja w sumie, jak na propozycję z sieciówki i to jak wygląda i na mnie, i na tobie, bym mogła mu nawet dać 6, bo wydaje mi się, że jest to okej propozycja. W sensie ja sama bym się kiepsko w nim czuła ze względu na ten biust, ale wydaje mi się, że nie jest zły.
Okej. Ja myślałam nad siódemką, to w sumie dosyć wysoka ocena, bo <laughs> tak naprawdę ani ja z małym biustem nie czuję się w nim jakoś rewelacyjnie, ani ty z dużym biustem, a szukamy tutaj czegoś, co będzie fajnie wyglądało na każdą sylwetkę.
Mhm. Wow. Mhm.
Ale nie jest złe, na pewno jest dużo <laughs> lepsze od tego, więc daję siódemeczkę.
Okej.
Teraz przechodzimy do Zary i w Zarze zamówiłam dwa różne gorsety. I słuchajcie, pierwszy z nich prezentuje się tak, czekaj, które jest twoje, które moje? Jakoś tak podobnie wyglądają.
To moje jest git. Ale spore są ogólnie, jakby wizualnie.
Wydają się naprawdę duże i w ogóle zobaczcie porównanie wielkości Asos kontra Zara.
Tutaj znowu jest wysunięty ten przód, więc widać, jaki mocny to jest trend, że wszystkie sklepy wprowadzają takie gorsety.
Tak, tak, ten gorset z przodem, właśnie coś takiego, żeby tak nachodziło na spodnie, albo nawet wchodziło w spodnie, a żeby to były takie kawałki brzucha odkryte. No dobra, to lecimy się przebierać. <laughs> Słuchajcie, mała wtopa, ponieważ Asia...
Nie weszłam.
Ale w ogóle rozmiarówka z tych topów jest dosyć dziwna, bo jakby...
Wydaje mi się, że kwestia jest tego, że zapięcie jest jednak tutaj na biuście, a ja mam ten biust, no sporo mam tutaj centymetrów, więc dlatego nie dało rady niestety w żaden sposób to zapiąć. A tak mówiłyśmy, że jest taki duży, ale przez to, że nie jest w ogóle w żadnym stopniu elastyczny, no to niestety się nie udało.
Duży. Ale nawet na mnie ta XS-ka wyglądała na taką wielką, a tak naprawdę tutaj jakby, no jest trochę spora, ale mimo wszystko na plecach, na boku, w tym miejscu jest dopasowany idealnie, więc niby duże, a jednak, no nie wiem.
Tak, ale obawiam się, że jakbym wzięła L-kę, to L-ka już by była za szeroka w niektórych miejscach i wtedy bym się zapięła.
W talii na pewno byś, bo ty masz wąską talię.
Więc by mi odstawało to wszystko. Właśnie u mnie w gorsetach jest problem, żeby dopasować tak idealnie. Natomiast no nie weszłam, ale bardzo mi się podoba na Basi. Jest taki klasyczny
No ale u mnie w ogóle ramionczka są nieregulowane i to spada.
ramionczka.
No i to jest takie trochę za duże. Nie, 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 niestety nie. Kurde, ciężko, właśnie ciężko. Na mały i na duży biust jest strasznie ciężko znaleźć jakiś fajny top gorsetowy. Naprawdę jest to duże wyzwanie. Przed sobą mamy jeszcze trochę tych gorsetów do przymierzenia. Mam nadzieję, że w końcu coś znajdziemy. W ogóle zapomniałam na początku filmu powiedzieć, że jest też druga część tego filmu u Asi, gdzie mierzymy resztę gorsetów z innych sklepów, także koniecznie do niej wpadajcie, link w opisie. Jeżeli chodzi o cenę, ja bym dała takie 5. Jest on ładny, no ale jest za duży i tak nie leży to za dobrze.
No ja muszę dać jedynkę, jak leży na mnie, więc no niestety 1.
No i co, przechodzimy do drugiej propozycji z Zary. W tym topie, gorsecie mam dużą nadzieję,
Ja też, chociaż nie wiem, czy mi się utrzyma, ale bardzo mi się podoba.
bo jest... Proszę bardzo. Tak się on prezentuje. W ogóle jestem bardzo ciekawa, jak on będzie utrzymywał biust, bo zobaczcie, że to jest duże wycięcie, więc nie może być biustonosza pod spodem.
Wycięcie.
Chyba że taki biustonosz z dużym cięciem. No dobra, także lecimy przymierzyć.
No. <laughs> Ewidentnie Zara to nie mój sklep, słuchajcie, weszłam ledwo, ale już nie ma szansy, żeby się zapiąć, więc po prostu to są M-ki takie naprawdę na mniejszy biust zdecydowanie, no ale w sumie czego się tutaj spodziewać? W ogóle to nawet nie trzyma, jakby to odchodzi.
No właśnie, to tobie odstaje i ja też zauważyłam, że to w ogóle nie trzyma biustu, więc tak naprawdę te topogorsety myślę, że są na po prostu sztuczny, średniej wielkości podniesiony biust. Bo ciężko, żeby to podtrzymało naturalny. I też to, co mi się bardzo nie podoba, to ten fishbean, który jest tutaj i jest jakby oddzielony od tego głównego i on tutaj tak się zagina, robi się taki...
Tak. No okropnie to wygląda.
<laughs> No.
No po prostu Zara to dwie wpadki duże tutaj.
I w ogóle nawet w talii to jest takie luźne bardzo, z każdej strony.
U mnie też jest luźno tutaj, a nie mogę zapiąć tego, więc
A jednak gorsety to powinny być takie jakby było tak.
O.
I jeszcze tu by się nie zaginało, to by było spoko, nawet przy małym biuście jakby okej.
No, ale nie, tutaj okropnie się zawija.
Ale niestety i się zawija, no i jest takie.
Znowu muszę dać jeden, bo no ja wyglądam na jeden w tym po prostu.
Ja, no też jeden, no bo tragedia z każdej strony, a szkoda, bo miało potencjał, mogło być ładne, sexy, a nie jest.
Wyszło jak zwykle.
Podniosłam ręce do góry i <laughs> chyba pokazałam sutki w ścianie.
<laughs>
Ostatni sklep to Stradivarius i tutaj niestety nie było XS-ki, więc stwierdziłam, że już dobra, zamówię S-kę, żeby tylko coś przymierzyć, bo ciężko już było aż tak dużo gorsetów znaleźć.
Piękny on jest.
Natomiast Asia ma swój rozmiar, emeczkę, no właśnie przepiękny, bardzo, bardzo ładny.
Tak.
Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na nas, choć tutaj myślę, że będzie bardziej na Asię.
No zobaczymy, ale mega mi się podoba i liczę na cud.
Tak, więc lecimy się przebrać.
No i jest najlepiej, powiem wam. I tu, i tu.
Zdecydowanie. Tak.
Naprawdę fajnie się układa.
Szczególnie, że ja mam rozmiar S, a nie XS, bo XS-ki były wyprzedane i jest co prawda delikatnie za duży, widać to po ramionczkach i też mógłby być tutaj troszeczkę bardziej ściśnięty i tak samo tu mógłby być też mniejszy, czyli XS-ka powinna być idealna, więc jakby muszę to brać pod uwagę oceniając, opowiadając o nim, bo po prostu mam o rozmiar za duży.
Idealna. Ja mam M-kę i wydaje mi się, że M-ka jest idealna, nawet tutaj czuję w talii, że jakby idealnie leży, także...
Ale w ogóle jak ci pięknie zbiera ten biust i wszystko i tak bardzo ładnie to wygląda.
Tak! Ale nawet, no nie, bardzo mi się podoba i w ogóle on jest taki, ma tutaj taką koroneczkę, więc mi się podoba, jest w takim stylu trochę, nie wiem, takim staromodnym, jak na filmach takich, wiesz, w jakichś tam latach w ogóle, więc...
Tak. No właśnie też mi się tak skojarzył. No i też fajnie, bo nie ma tutaj nigdzie zaznaczonej miseczki, nie?
Tak, to jest super, bo można mieć każdy rozmiar biustu, więc bardzo mi się podoba i na koniec, widzicie, była wisienka taka, bo ja bym mu nawet dała 9, jak patrząc w ogóle na te wszystkie tutaj propozycje, to nawet 9,5, bo wszystkie spełnia jakby moje wymagania i na tobie dobrze leży.
I... Tak, no to ja pięknie wygląda, chociaż ja bym wolała, żeby u mnie bardziej podkreślał biust, ale też nie wiem, jakby to wyglądało przy XS-ce.
Mniejszy.
Więc tutaj muszę troszeczkę przymrużyć oko. Mimo wszystko fajnie się układa, bardzo ładnie wygląda, więc dałabym chyba taką ósemeczkę.
Okej, ja 9,5 daję, bo naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba.
Tak, ale jak na ciebie patrzę, to ja bym tobie na przykład dała 10 <laughs> w tym gorsecie, więc naprawdę to jest...
O. Super, więc widzicie, jednak można coś tam znaleźć na duży biust, także jestem zadowolona i na pewno poza kamerą pomyślę tutaj o nim, może mi się przyda w mojej stylizacja.
A? No dobrze, no więc to by było na tyle. Koniecznie wpadajcie na film do Asi, bo teraz będziemy mierzyły kolejne propozycje. Jestem ciekawa, bo ja póki co na mój biust niczego nie było takiego powalającego, więc mam nadzieję, że z Asi propozycji coś znajdę.
Powalającego. Może, może.
No i też możecie nam pisać w komentarzach, albo na Instagramach, albo właśnie pod tym filmem, co chcielibyście, żebyśmy przymierzyły jako następne na małym kontra dużym biuście, bo my często bierzemy właśnie, sugerujemy się tym, co wy chcecie zobaczyć.
Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!